Sponsorem filmu jest firma DAF Trucks Polska, reprezentant koncernu PACCAR. Witam wszystkich serdecznie. Kolejny dzień w Ameryce z amerykańskimi ciężarówkami. I przyznam, że dzisiaj aż trochę nie wiem, co powiedzieć po tym, co zobaczyłem. Zaraz się dowiecie czemu. Zrobiło to na mnie po prostu gigantyczne wrażenie. A to dlatego, że jestem na amerykańskim zlocie samochodów ciężarowych. Tutaj w tych halach odbywają się właśnie ciężarowe targi Mid America Trucking Show. Natomiast obok na parkingu zebrały się tuningowane ciężarówki. Swoją drogą spójrzcie na te pick-upy. Zebrały się tuningowane ciężarówki i to tak tuningowane przez wielkie T. Musiałem dojść w trochę cichsze miejsce. No i już chyba wiecie, co zrobiło na mnie aż tak ogromne wrażenie. Ilość chromu, niesamowity lakier, no to wszystko robi tutaj ogromne wrażenie. Spójrzcie dla przykładu Peterbilt 379, o ile się nie mylę. Komora silnika wygląda tak. Z tyłu mamy przedłużoną ramę, idealnie gładką. Tak prezentuje się sypialnia. No a tutaj mamy miejsce pracy. Fotele praktycznie na ziemi, bez zagłówków. Chociaż jest też pewna ciekawostka, spójrzcie, ten drążek identyczny jak w DAF-ie XF. Wynika to oczywiście z tego, że DAF razem z Peterbiltem i Kenworthem to ten sam koncern. I tutaj takich smaczków może być więcej. Może się nawet zdarzyć, że któryś z tych samochodów będzie miał silnik z DAF-a. Paccara MX-13. Kolejne wnętrze, tym razem Kenworth. Generalnie Peterbilt i Kenworth dominują tą imprezę, a w szczególności chyba Peterbilt. Tak naprawdę, gdzie się nie spojrzy, na każdym kroku widać jakiegoś Peterbilta. Przejdziemy się teraz po tej całej imprezie, po tym całym zlocie, no bo po całej imprezie to będę się musiał przechodzić w kilku różnych filmach. Przejdziemy się, obejrzymy te samochody, zobaczycie różne formy tuningu, a jak będzie coś ciekawego do dodania, to o tym wspomnę.
You still have something else as a secondary. That's all factory.
Tak naprawdę znajdziemy tutaj wszystko, od takich bardzo ciężkich ciągników do transportu specjalistycznego, po stare, klasyczne kabowery, czyli ciężarówki z silnikami pod kabiną, aż po tradycyjne ciągniki siodłowe. Spójrzcie na przykład, Amerykanie uważają, że długa rama jest podstawą dobrego zachowania na drodze przy wysokich prędkościach, a te ciągniki często jeżdżą 120-130 na godzinę, a nawet i więcej mogą teoretycznie. Dlatego przedłużają sobie ramy i mamy na przykład tego Peterbilta, króciutka kabina, bardzo długa rama. No i oczywiście nie jest to żaden wyjątek. Da się spotkać nawet autotransportery. Gdzieś tu, o, tu jest autotransporter, to Wam pokażę.
That should be. Can't believe what?
Znowu Peterbilt, wiadomo, podobnie zresztą jak i obok. Jest to samochód do przewożenia innych pojazdów. Tak, potwierdzam, to ogromne coś na środku było drążkiem zmiany biegów. Tutaj mamy kompletnego klasyka tak naprawdę. To jest 56 rok. I on nie tyle został właśnie odrestaurowany, co został zupełnie zmodyfikowany. To jest też w ogóle największy lans wśród amerykańskich kierowców, właścicieli. Nie wyjątkowo długa kabina sypialna, tylko właśnie taka kabina z polerowanej blachy. Tak to się robiło klasycznie kiedyś. I do dzisiaj takie kabiny da się kupić, ale o tym Wam opowiem w innym filmie z tej serii. Tutaj swoją drogą możemy sobie porównać dwie legendy. Kenworth W900, Peterbilt 379. Oba nadal dostępne w sprzedaży. Widać, że Kenworth jest nieco wyższy, ale amerykańscy kierowcy właściciele podobno wolą Peterbilty. I nawet widać to po tym zlocie, po ilości Peterbiltów. O, drążek zmiany biegów po raz kolejny sięga prawie do sufitu, a jednocześnie, proszę bardzo, chromowany przełącznik z DAF-a. Ciekawostka.
Tutaj ktoś się ewidentnie wyróżnił, bo przyjechał makiem i to makiem aerodynamicznym, nowoczesnym, chociaż on nadal ma dzieloną przednią szybę. I założył takie kołpaki, które mi się osobiście kojarzą z tuningiem białoruskim. W pełni gładkie. No tak nietypowo to wygląda. Wiadomo, co komu się podoba. Tutaj mamy holownik pomocy drogowej. Jest to holownik z obrotowym ramieniem. Tak zwany rotator. U nas też to się zdarza. Drogie niesamowicie. A tutaj możecie też zobaczyć, jak wygląda w praktyce taka przedłużona, obudowana rama.
Yeah. Fiberglass.
Tutaj jest Woody z Toy Story, możecie kojarzyć.
You can't get underneath the bar. Like, see how low he is there?
No i tutaj występuje właściwa rama. I przy okazji mamy schowki. Lubię takie motywy, że trochę rdzy. O, double stroke. Czyli to chyba będzie... Czyli tutaj mamy dwusuwowego diesla V8, skoro był ten napis. Super. Teraz możecie sobie zobaczyć na przykładzie tych samochodów, jak wyglądały tunele silnika w dawnych kabowerach, czyli w tych ciągnikach z silnikiem pod kabiną. To był Kenworth K100, prawdziwa legenda.
Doghouse is higher in them, and then they're bigger windshield.
Ale na przykład w White Freightlinerze było podobnie.
Dash. But kind of cool. I got that truck, and the old boy painted the grill and the bumper, powder coated it like the tanks, and I couldn't get that shit off there quick enough. But I was afraid the whole time that the bumper was going. I said, hoping the bumper was going to be okay. But
Jest tego tyle, że aż nie wiem, w którą stronę iść. Tutaj jest Kenworth W990. To miał być następca W900, którego przed chwilą Wam pokazywałem, ale ostatecznie produkują oba, bo dla wielu posiadaczy W900 taki przód jest niesamowicie aerodynamiczny i przesadny, więc oni jednak muszą mieć starą wersję.
My tail lights. Shirley.
I faktycznie
We ordered
można tutaj zobaczyć, że to wnętrze W990 jest względnie nowoczesne. Chociaż no nadal jest to samochód dosyć klasyczny charakterem.
Tutaj mamy piękny przykład. Spójrzcie. Łańcuchy wiszą. Samochód z tyłu na zasadzie no brudny z pracy. A i tak na zlocie się odnalazł i fajnie wygląda. Oczywiście bardzo modne jest też obniżane zawieszenie pneumatyczne, obniżone zawieszenie, obniżone fotele. Wszystko, żeby było obniżone. O, świetne miejsce na stacyjkę. Tutaj mamy Western Stara po kompletnej przebudowie kabiny sypialnej, ponieważ jest to kabina zintegrowana. Tak wygląda mi na zintegrowaną. Przy tym jest po prostu gigantyczna. Pomijając kwestię tuningu, ten samochód wygląda tu jak większość, jest genialny w kwestii małych szczegółów. Spójrzcie, nawet ma kubek termiczny pod kolor. Nie mówiąc o tym, jak wygląda sypialnia. Ale ciekawe jest też to. Amerykańskie wywrotki mają właśnie taką jakby półramę. One się łamią w tym miejscu. Dzięki temu ta oś się unosi i nie jest potrzebny, jakby jest zachowana większa stabilność tego pojazdu w czasie, jak to się pięknie mówi, kiprowania. No a większa stabilność, wiadomo, większe bezpieczeństwo.
To jest już coś, co zauważyłem jeżdżąc tutaj. Wywrotki często mają, przepraszam, cysterny często mają oświetlenie dookoła tylnej ściany zbiornika. I to nawet nie te po tuningu, nawet takie względnie, względnie powszechne, bym powiedział. W nocy wygląda to oczywiście genialnie. I to jest też to, o czym chyba wspominałem w innym filmie. Oświetlenie ciągników jest na środku, jest między kołami, przez co ono daje podświatę, która jest widoczna pod całą naczepą, a jak jedziemy niską osobówką, to nawet zobaczymy to oświetlenie. Ciągnikowe oświetlenie zobaczymy, naczepa nam go nie zasłoni. Więc jest to bardzo praktyczne rozwiązanie.
But then I said, no, I said to you, where are you going? You going to bed? No, I'm going upstairs to relax. Come upstairs, Daddy's open. You were sound asleep.
I heard you guys bragging that.
Yo, was it Harry?
Tutaj mamy świetny system, ponieważ są dwa drążki zmiany biegów. O ile dobrze pamiętam, oczywiście zmiany biegów w skrzyni manualnej, niezsynchronizowanej, bo oni tutaj takie nadal kochają. Jak to działa? O ile dobrze pamiętam, jednym drążkiem przełączamy połówki, a drugim całe biegi już łącznie z zakresami. No to sprawia, że tak naprawdę obu drążków trzeba używać cały czas. Nie można zapomnieć na jakiś czas o jednym. Tak ma być, tak mi się podoba. Tutaj widać, został wielokrotnie nagrodzony ten samochód, mimo że to jest rocznik 2021? Kiedy on te wszystkie puchary zdobył? O, tutaj kolejny przykład. Packard. Jakiś europejski motyw się trafił, chociaż ten silnik to jest Caterpillar 18-litrowy z 18-biegową, po naszemu 16-biegową skrzynią manualną i tylnym mostem 3,70. Nie jest to zbyt ekonomiczne, ale na pewno szybkie.
Come on. Free flying. Away from the nest.
All right, well, we're here looking at truck.
Tutaj mamy bardzo rzadko spotykany przykład amerykańskiej firanki. Amerykańska firanka to jest tak naprawdę platforma, na którą naciąga się cały stelaż. To jakby dach jest ściągany razem z bokami. A po tym, że to jest platforma, można poznać po zagięciu. To nie jest zagięcie obrazu, po prostu amerykańskie naczepy platformy są zagięte po to, że jak je ciężko załadujemy, to się wyprostują. Świetny klasyczny motyw, dodatkowe lusterko przy stopie. Tak kiedyś walczono z martwym polem. Myślę, że już sporą część obeszliśmy, ale tam jeszcze w stronę hali pójdę. No i to chyba będzie na tyle przeglądania tych samochodów zmodyfikowanych. Myślę, że i tak wiele Wam to powiedziało o amerykańskim tuningu. No on jest zupełnie inny niż ten u nas. Tutaj na kabinach mamy takie głównie wzory podłużne. Tak jest klasycznie, tak jest już od lat u nich. Urzeka mnie wysokość ramy w tym Peterbilcie. Coś niesamowitego. A, pójdę sobie tędy. Właściwie te samochody oglądać od tyłu i od przodu to jest równie duża atrakcja. Wynika to z tego, że jak oni mają te bardzo długie ramy, to tak naprawdę tył kabin też jest mocno widoczny, też jest dosyć wyeksponowany. No i też o to dbają w efekcie. A, tu jeszcze ciekawostka. Mamy tutaj naklejkę, że ten samochód jest custom build przez firmę Fitzgerald. Co to znaczy? Ten samochód wyjechał z fabryki. To jest Peterbilt 379, jak połowa tu samochodów już. Wyjechał z fabryki bez silnika i bez mostów napędowych. Tego fabryka dostarczyła do tej firmy Fitzgerald. Natomiast ta firma zamontowała silnik inny, starszy, prawdopodobnie wyremontowany. I w efekcie ten samochód może na przykład jeździć bez tachografu, bardzo możliwe, ponieważ w Ameryce liczy się rok produkcji silnika, a nie rok produkcji bazowej ciężarówki. Dlatego jeśli on wyjechał bez silnika, dostał stary silnik, jest traktowany prawnie jak stary samochód.
Because they're gonna spam you.
Junk mail.
Yeah.
No, you can take my nephew. I'm not going to.
Po raz kolejny dwa drążki. No tutaj się wydarzyło coś naprawdę chyba tylko pokazowego. Ten komin układu wdechowego jest dwa razy wyższy niż cała ciężarówka. Tutaj mamy piękny przykład też na przedłużenie ramy. Spójrzcie, gdzie jest siodło. I teraz idziemy od siodła do szoferki. Dopiero tutaj jest szoferka. Nie jest to na pewno zbyt praktyczne, ale właściciel dobrze ujął to napisem na tylnej ścianie kabiny. Wasting money, marnując pieniądze. Tak mu się podoba, więc tak zrobił. I super.
5 years.
Prawdziwy klasyk, Mac B po tuningu. Zawiało. Mac B po tuningu. O, da radę na tym wietrze. Maca B mogliście zobaczyć na muzeum, w muzeum Iowa 80, ale nie w takiej postaci. Tutaj ciekawostka. Czteroosiowy ciągnik, dodatkowo z przedłużoną sypialnią i sufit wygląda tak. Spójrzcie na to CB Radio. Coś niesamowitego.
You buy it at Walmart. You got it around at Walmart. You remember that, Chris?
Widzicie, Amerykanie lubią sobie pomachać. Ogólnie pozytywni bardzo ludzie. Tutaj trochę niefabrycznych kabin sypialnych. Nie aż tak długich jak te, które pokażę Wam w innym filmie, ale długich. O, i tutaj po raz kolejny chyba możecie zobaczyć wygięcie naczepy i V8. Ten ciągnik jest z 80 roku, dlatego ma V8. Dzisiaj V8 już się prawie w tym kraju nie spotyka. Nie ma już nowych samochodów ciężarowych, dużych ciągników z V8, dużych popularnych ciągników. Oni postawili na rzędówki sześciocylindrowe, więc tak naprawdę już Europa się tutaj wyróżnia tym, że my nadal to oferujemy. No i co? I to chyba byłoby na tyle. Schowam się przed wiatrem.
Kolejny klasyk z V8, już na zakończenie. I ten samochód wykonuje przewozy dla Słowa Bożego i faktycznie na naczepie mamy rozpisane istotne wydarzenia z Biblii. Też typowo amerykański motyw. A tutaj szara transportowa rzeczywistość. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że wiatr wszystkiego nie zepsuł. A ja idę jeszcze na te targi i nagrywam kolejne materiały, bo do oglądania tutaj rzeczy jest niesamowita ilość. Dzięki wielkie.